Cześć! Kopanie tuneli nie jest łatwe, ale jest całkiem szybką robotą, jeżeli pracujemy razem, jeżeli mamy dużo naszych pomocników. W tym wypadku pomagają nam trolle. Trolle są całkiem dobre w kopaniu tuneli. In the Hall of the Mountain King jest grą, o której zapomniałam Wam powiedzieć. Była moją grą miesiąca jakiś czas temu i zupełnie mi to umknęło. I bardzo szkoda, bo to jest całkiem ciekawa gra. Sprawdźmy. W tej grze będziecie wcielać się w przywódcę trolli, który będzie ich rekrutował, aby one budowały tunele. Zaczynamy na jednym z pól dookoła planszy. To jest plansza dla 4 i 5 graczy. Po drugiej stronie jest plansza dla 2 do 3 graczy. Stąd będziemy rozprzestrzeniali naszą sieć tuneli i będziemy starali się wznieść te oto zakopane pod ziemią statuły na piedestały. Każdy rozpoczyna grę z taką oto planszetką naszego przywódcy trolli, gdzie mamy wypisane nasze akcje, punkty na koniec gry, które dostajemy za statuły oraz punkty, które dostajemy za rodzaj materiału, z jakiego budujemy tunel oraz za wielkość takiego tunelu. Plansza, jak widzicie, dzieli się na 5 różnych kolorów. Jest to ciemnoszary dookoła, jasnoszary, czerwony, pomarańczowy oraz żółty. Te kolory po pierwsze oznaczają trudność budowania takich tuneli, ponieważ na ciemnoszarym obszarze jest mniej kamienistych obszarów niż na przykład na obszarze żółtym, który jest cały z kamienia. Ale również daje to nam więcej punktów, ponieważ statuły, które stawiamy na danym kolorze, dają nam więcej i więcej punktów, im bliżej są środka góry. Statuły na piedestałach dają nam jeszcze więcej punktów. Co to są te piedestały? Już wyjaśniam. To jest nasza piramida trolli, które są dla nas dostępne do zrekrutowania do naszej własnej piramidy. To są piedestały, na które będziemy kłaść właśnie te statuły. A to jest piedestał jakiegokolwiek koloru sobie życzymy. Aby zrekrutować takiego trolla z dolnego rzędu, po prostu zabieramy go i dokładamy go do naszej własnej piramidy. Jeżeli chcemy zrekrutować trolla z wyższego rzędu, musimy wtedy zapłacić tym trollom, które go podtrzymują. Wtedy zabieramy tego trolla razem z piedestałem i kładziemy go w swojej piramidzie. Jak pewnie się domyślacie, aby zabrać trolla z samego górnego rzędu, musimy zapłacić wszystkim trollom, które go podtrzymują. I wtedy zabieramy tego trolla i wybieramy sobie, jaki piedestał chcemy. Na początku gry bierzemy małą talię kart naszego koloru i ją przetasowujemy. Bierzemy dwie karty z wierzchu talii i wybieramy z niej jedną. To są zasoby, które dane trolle będą produkować za każdym razem, gdy dodamy trolla do naszej piramidy, a to są zasoby, z którymi zaczniemy rozgrywkę. Powiedzmy, że wybieram tego trolla i wkładam go tutaj tak, żeby obydwa zasoby były widoczne. Dobieram wtedy kolejnego i znów wybieram tylko jednego z nich. I ponownie dobieram jednego, wybieram jednego z tych dwóch i znów wybieram jednego I dobieram może tego. Jednego trolla nigdy nie zobaczymy. Odrzucamy dwa pozostałe trolle, one nie będą brały udziału w grze. To jest nasza początkowa piramida trolli. Dostajemy wtedy wszystkie zasoby, które nadrukowane są na dolnej części naszych trolli, czyli w tym wypadku jeden młotek, dwa kamienie, jeden kryształ oraz jedno żelazo. Wsuwamy teraz te karty pod spód i widzimy tylko to, co będą te trolle nam produkowały. Kiedy dokładamy nowego trolla do naszej piramidy, kładziemy go w ten sposób i dostajemy wszystko to, co ten troll produkuje, o ile pola pod spodem są puste. To znaczy, w tym momencie dostalibyśmy dwa kamienie, jeden wózek pomarańczowy. Wszystkie żetony wózków są w tym samym kolorze, natomiast kolor wózka zależy od koloru na karcie i tego trzeba bardzo przestrzegać. Dostajemy jedno żelazo oraz jedną monetę. Powiedzmy, że te dwa trolle wyprodukowały coś wcześniej, ale my zużyliśmy już taki młotek, ponieważ możemy używać zasobów albo z trolli, albo z naszego tutaj magazynu zasobów. Jeżeli kupimy następnego trolla i dołożymy go do naszej piramidy, w tym momencie ten troll wyprodukuje jedno żelazo, jeden kryształ, biały wózek i młotek. Nie wyprodukuje kolejnego kryształu, ponieważ ten kryształ cały czas znajduje się tutaj na karcie. I w ten sposób dokładamy dane trolle do naszej piramidy. Kiedy dołożymy ostatniego trolla do naszej piramidy, nie tylko aktywuje się ona cała, ale otrzymujemy taki oto znacznik w grze 4- i 5-osobowej. Kolejna osoba, która otrzyma taki znacznik, oznacza, że zostały nam dwie rundy do końca gry. W grze 2- i 3-osobowej jest tylko jeden taki znacznik, który oznacza, jeżeli ktoś zrekrutuje swojego ostatniego trolla, mamy tylko dwie rundy do końca gry. Do czego potrzebne są nasze zasoby? W ciągu naszej tury mamy do wyboru albo zrekrutować trolla, albo zbudować tunel. Powiedzmy, że mamy wystarczającą liczbę zasobów, aby zbudować tunel, a o tym wiemy stąd. To jest kształt i długość danego tunelu, 2, 3, 4 lub 5, materiał, z jakiego budujemy i liczba punktów, jaką za taki tunel zgarniemy. Powiedzmy, że zapłacę 4 żetony kamienia, aby zbudować tunel. Do wyboru mam 4 różne kształty takiego tunelu. I teraz one mają taki oto otwór. Ten otwór nazywany jest tak zwaną kotwicą i ta kotwica potrzebna jest nam do tego, aby postawić na niej piedestał, na którym później będziemy stawiać naszą statuę. Jeśli nie mamy piedestału, taka kotwica nie robi nic. Wydaję zatem 4 moje kamienie, żeby zbudować tunel, ale jeżeli powierzchnia, na której chcę budować, otoczona jest kamieniami, muszę także wydać jeden młotek za każdą taką powierzchnię, która ma kamień na sobie. Jeżeli chciałabym zbudować ten tunel, Musiałabym wydać jeden młotek, ponieważ zakrywałby on tutaj tę powierzchnię. Taka statua teraz jest wykopana i znajduje się w moim tunelu. Powiedzmy, że nie mam jeszcze piedestału, aby ułożyć go właśnie na tej kotwicy i kończy się moja tura. Za zbudowanie tunelu o długości 4 używając kamienia otrzymuję 4 punkty. Powiedzmy, że w następnej turze buduję tunel o długości 3 i używam do tego żelaza. Biorę wtedy trójkę, która ma tylko jeden kształt dostępny i układam ją tak, aby przedłużała mój tunel. I znów muszę wydać jeden młotek, ponieważ jest tam jeden obszar kamienisty. I układam to w ten sposób. Zbudowałam teraz tunel o długości 3 z żelaza, dostaję kolejne 4 punkty. Powiedzmy, że mam pomarańczowy piedestał. Teraz muszę zbudować tunel z kotwicą, aby taki piedestał położyć, ponieważ piedestały możemy kłaść tylko w momencie budowy danego tunelu. Nie możemy go położyć na tunelu wcześniej zbudowanym. Przypuśćmy, że mam 4 zasoby Heartstone, które są najcenniejsze w tej grze i buduję tunel o długości 4. Do tego potrzebuję również dwóch młotków w tym wypadku, jeśli chcę go zbudować. Tutaj są dwa obszary zapełnione kamieniami. Muszę wydać te dwa młotki, żeby położyć go tam. I w tym momencie kładę piedestał tutaj. Ponieważ położyłam piedestał, sprawdzam, na jakim kolorze ten piedestał się znajduje. Jest to kolor pomarańczowy. I ponieważ byłam pierwsza, która położyła ten piedestał, zabieram taki żeton i odwracam go na plecki, żeby nikt go nie widział. To są moje tajne punkty na koniec gry. Jak teraz przesunąć tę statuę do tego piedestału? Tutaj wchodzą w rolę nasze wózki. Takie wózki, które mamy na kartach troli, są konkretnego koloru, natomiast kiedy one z tych kart troli zejdą, mogą być jakiegokolwiek koloru chcecie. W tym wypadku potrzebujemy dwóch wózków, żeby przesunąć naszą statuę na piedestał, ponieważ jeden wózek przesuwa statuę o jeden kawałek, to znaczy przesuwa z jakiegokolwiek miejsca na tym elemencie na jakiekolwiek miejsce na tym. I wydajemy kolejny wózek, żeby przesunąć naszą statuę na ten piedestał. Taka statua na piedestale w pomarańczowym obszarze daje nam 16 punktów na koniec gry. 8, jeśli nie miałaby piedestału. W każdym obszarze naszej góry może być tylko jedna statua danego koloru, czyli żaden z moich przeciwników nie może zbudować pomarańczowej statuy na pomarańczowym obszarze. Jeśli budujemy dookoła takiego oto symbolu, daje to nam warsztaty. Na planszy mamy dostępne różne warsztaty, wybieramy z tego wtedy jeden i dokładamy go do naszego tunelu. I takiego warsztatu będziemy mogli użyć w następnej rundzie, Tyle razy, ile ścian naszego tunelu go dotyka. W tym wypadku tylko raz możemy zamienić jedną monetę na jeden kryształ lub odwrotnie. Natomiast jeśli mielibyśmy kolejny element tunelu dobudowany w ten sposób, możemy teraz w każdej rundzie użyć tego warsztatu 3 razy. Jak zauważyliście pewnie, dłuższe kawałki naszego tunelu nie mają tych otworów na kotwicę, ponieważ to by było zbyt proste, żeby dojść do środka góry i zbudować tam statuę. Widzieliście już wszystkie zasoby oprócz kryształów. Kryształy używamy do użycia zaklęć. Tych zaklęć używamy na początku naszej tury. Możemy użyć tylko jednego zaklęcia w naszej turze i żeby użyć takiego zaklęcia, wydajemy na nie jeden kryształ. Kiedy zaklęcie ma 3 kryształy, zostaje ono zużyte i zamieniamy je na nowe. Takie zaklęcia bardzo pomagają nam w naszej strategii. Na przykład to zaklęcie sprawia, że tunel, który budujemy, będzie o jeden większy niż ten, za który możemy zapłacić. W tym wypadku możemy przesunąć 3 wagoniki z naszych troli na naszej piramidzie do naszych zasobów, czyli te wagoniki w tym momencie mają jakikolwiek kolor byśmy chcieli. To na przykład pomaga nam przesunąć statuę, która jest jeszcze zakopana, 2 pola bliżej do naszego tunelu. Tych zaklęć jest całkiem sporo, co dodaje zdecydowanie regrywalności. Na przykład w dwie osoby my nigdy tak naprawdę nie zużyliśmy jednego zaklęcia całkowicie. W grze również są takie wagoniki, które są używane do gry drużynowej. Podczas budowy sieci tuneli musimy być bardzo ostrożni, ponieważ żadna sieć nie może stykać się ścianą z żadną inną siecią, one nie mogą się połączyć. W tym wypadku one stykają się tylko narożnikiem i to jest dozwolone, natomiast żaden kawałek tutaj nie może być dołożony, ponieważ te sieci by się wtedy zetknęły, zatem oni muszą teraz zacząć kombinować w jakąś inną stronę. Jeżeli zbudujemy obszar tuneli, który pasuje kształtem do jednej z sal, które możemy dobudować w naszym tunelu, zabieramy wtedy taką oto salę i kładziemy w naszym tunelu. Taka sala daje nam 6 punktów na koniec gry, chyba że mamy na niej statuę. Wtedy daje nam 15. Taka sala ma już wbudowany w sobie piedestał. In the Hall of the Mountain King to jest bardzo szybka gra i to jest mój największy problem. Dwuosobowa rozgrywka zajmuje pół godziny i to nie jest coś złego, bo to jest gra na zasadzie chcę więcej, ale wiem, że tego nie mogę mieć. Tu jest dużo kombinowania i dużo myślenia, ale też czas. Czas jest tutaj cenniejszy od czegokolwiek. Musimy wycyrklować, kiedy dodajemy nasze piedestały, kiedy zbieramy te piedestały z danych troli, kiedy przesuwamy nasze statuły po Po naszych tunelach. Czy mamy piedestał, który możemy dołożyć do tego tunelu? Czy może ktoś już czasami nie dołożył piedestału w danym kolorze i ach, przecież ja tam nie mogę zbudować niebieskiej statuły, bo ktoś już tam jest. Dużo kombinowania, ale trwa to naprawdę krótko. Powiedziałabym, że ta rozgrywka to jest około 15 minut na gracza, czyli tak, na 5 osób będzie to dłuższa gra, bo tutaj nie wykonujemy ruchów w tym samym czasie, tylko musimy czekać na swoją kolej, ale te ruchy są szybkie. Czy rzucamy zaklęcie, czy nie? Budujemy tunel, czy zatrudniamy trolla? I możemy przesunąć statuę. I tyle, to jest nasza tura. I dostajemy jakieś tam punkty. I na końcu gry to liczenie punktów za statuły, za wielkie hole, za te małe ukryte punkty, za nasze piedestały. To jest wyścig. To jest bardziej rozbudowane Indian Summer. Indian Summer to jest gra Rosenberga, która opiera się na bardzo podobnym koncepcie, w którym układamy kawałki na naszej planszy, one też mają otwory. Jeżeli tutaj ułożymy pełne kawałki w jakiś wzór, możemy na to nałożyć kolejny kawałek, a tak jak w Indian Summer z kolei, jeżeli ułożyliśmy kawałki z otworami w dany wzór, mogliśmy na to ułożyć inny kawałek planszy. I to jest bardzo podobne. Ale tutaj jest dużo więcej myślenia. Czy mam teraz zatrudnić trolla? Czy ja mam wystarczającą ilość zasobów? A, no bo przecież nie powiedziałam, jak budujemy na naszej planszy, na niej też są zasoby. I takie zasoby możemy wykopać z tej planszy i je dostać. Więc może bardziej mi się opłaca jednak zbudować mniejszy tunel, ale dostać jakieś zasoby, które później pomogą mi na zbudowanie większego. A może potrzebuję pieniędzy, żeby zatrudnić kolejnego trolla. A może lepiej buduję koło warsztatu, bo to mi da dodatkowe akcje. Dużo kombinowania i niewiele czasu, żeby to wszystko zrobić. Średnio w jednej rozgrywce zbudujecie może 5 tuneli i będzie Wam się wydawało, że nie zrobiliście nic, a punkty będą się sypać zewsząd. In the Hall of the Mountain King to jest gra dla ludzi, którzy nie mają zbyt wiele czasu, ale chcą czegoś dobrego, czegoś mięsistego, czegoś, co nie jest głupim układaniem klocków na planszy. Tu jest strategia, tu jest myślenie, a co do losowości, to nie wiem. Wydaje mi się, że tak wiele jej nie ma. Tak, to jakie trolle dochodzą do głównej piramidy, to jest losowe. Które z tych trolli wybierzemy, już nie, bo to zależy wtedy od nas. Musimy wtedy wymyślić, czy taka strategia rzeczywiście nam pasuje. Do tego są warsztaty, które pozwalają zamieniać nam zasoby na inne. Może wtedy produkując dużo kamienia, zbudujemy warsztat, który ten kamień zamienia nam na żelazo. Dlaczego by nie? I wtedy co turę, jeżeli obudujemy warsztat, możemy zamienić 4 kamienie na 4 kawałki żelaza, co daje nam dużo więcej punktów.
Strategia, myślenie, kombinowanie i tykający zegarek. Bo naprawdę czasu wiele nie ma. In the Hall of the Mountain King była grą, którą zagraliśmy w kafejce i od razu zamówiliśmy, bo to jest jedna z takich gier, która wpada w oko i zostaje w nim i kłuje w to oko, dopóki jej nie kupicie i nie spróbujecie jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Ona jest bardzo łatwa do zresetowania i rozegrania ponownie 2, 3 razy. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. In the Hall of the Mountain King. Na razie.